Wesołych świąt na WegeTubie. Dzisiaj przygotujemy serniczek, ale o takim piernikowym charakterze. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej roślinnych przepisów, wpadajcie do mnie na Insta i zasubskrybujcie kanał. Dzisiejsza praca będzie rozłożona na dwa etapy. Przygotujemy kruchy spód o właśnie smaku pierniczkowym i takie nadzienie, masę, która będzie miała w sobie smak pomarańczy. Także zaczynamy od tego pierwszego. Biorę misę malaksera, ponieważ potrzebujemy zrobić kruche ciasto, a te najlepiej robi się właśnie w malakserze. Jeżeli nie macie, to po prostu zetrzyjcie zimny tłuszcz kokosowy do mąki albo przesiekajcie go nożem. Także mąka, mam tutaj orkiszową, taką tortową, jasną. Możecie też użyć pszennej, jeżeli jest taka wasza fantazja. Mam tutaj zimny olej kokosowy. On jest w zbyt dużych kawałkach, więc troszkę go rozdrobnię, żeby lepiej się nam blendował. Teraz dodaję cukier puder oraz przyprawę do pierników i porządną szczyptę soli. I teraz blendujemy wszystko tak, żeby się połączyło. Ciasto wyłożyłem na papier do pieczenia. Przekładam, formuję dysk, żeby się szybciej schłodziło. I całość ląduje w lodówce, albo jeżeli Wam się śpieszy, to ewentualnie w zamrażalniku. Kruche ciasto nam się chłodzi. Przygotujmy sobie masę sernika. Wszystko będziemy dokładnie blendować. Zaczynamy od tego, co najbardziej mokre, czyli olej kokosowy. Tu jest puszka takiej gęstej śmietanki kokosowej. Teraz dodajemy dwie kostki tofu. Delikatnie je rozdrabniam, żeby łatwiej się blendowało. Cukier trzcinowy, olej kokosowy, ugotowana kasza jaglana, odrobina skrobi ziemniaczanej i duża szczypta soli. I na sam koniec zest z pomarańczy. Nadam takiego świątecznego charakteru. Przeroluję trochę pomarańcze tak, żeby rozgnieść ścianki wewnętrzne. To nam pozwoli wydobyć więcej soku. I teraz blendujemy całość na gładką masę.
Słuchajcie, ciasto już jest dość sztywne. Trochę ma elastyczności, ale można już je rozwałkować. Także rozwałkujemy. Słuchajcie, obcinamy mniej więcej taki kształt, jaki będzie miało ciasto wewnątrz brytwanki czy foremki. Resztki ciasta zdejmujemy. Z reszty ciasta znowu formuję taką kulę i wkładam do lodówki, tak żeby ponownie stężało. I wtedy będziemy mieli świetną kruszonkę na wierzch naszego świątecznego sernika. Teraz dokładnie rozprowadzamy ciasto tak, żeby wypełniło naszą foremkę. Robimy dziury tak, żeby powietrze mogło uciec i ciasto nam się wtedy nie wybrzuszy. I takie ciasto podpieczemy w 180 stopniach przez około 15 minut. Kruchy spód już tam się troszkę podpiekł, dlatego wyjmujemy. Zobaczcie, jaki pięknie, delikatnie zarumieniony. I teraz wylewamy naszą masę. Najlepiej robić to przez łyżkę, tak żeby nasza masa nie lała się ze zbyt dużej wysokości, bo mogłaby po prostu zrobić dziurę w takim świeżo upieczonym cieście. Biorę zmrożone ciasto i trę na grubych oczkach po wierzchu. Pieczemy w 180 stopniach góra-dół przez około 20 minut i później ściągamy na 160 i jeszcze dopiekamy przez pół godziny do 40 minut, sprawdzając patyczkiem, czy już jest w miarę suchy. Ale ten sernik fajnie, jeżeli on będzie taki delikatnie jeszcze wilgotny w środku, żeby to nie był po prostu przesuszony, niesmaczny sernik, tylko naprawdę coś pysznego, specjalnego na święta. Słuchajcie, sernik już delikatnie nam przestygł. Ja Wam polecam dokładnie go wystudzić, ale my już się z ekipą nie możemy doczekać, więc kroimy taki lekko ciepły. Wyszedł naprawdę pięknie. A jak smakuje? Słuchajcie, lekko się jeszcze leje, ale po wystudzeniu w lodówce naprawdę stężeje. Zaufajcie mi. Mega kremowy. W ogóle nie czuć tego tofu. Ten spód i góra o delikatnym, pierniczkowym charakterze. No i ta pomarańcza. To jest naprawdę super świąteczny smak. Bez przesadzania i bez perfumowania go niepotrzebnie. Także koniecznie zróbcie ten przepis na święta. Będziecie super zadowoleni. Kochani, wesołych świąt. Pa!